Siemanko, siemanko. Jest 4 rano. Właśnie jadę załadować, właściwie się podczepić już do przyczepy. Yanmar już stoi załadowany. Wczoraj się załadowałem, żeby już dzisiaj się nie kręcić. Ładuję się i jadę na Podlasie. Będę tam robił przyłącza podświatłowodowe. Biorę ze sobą 26. Tak było, że tak powiem, bo był dylemat, czy brać 18, czy 26, bo nie wiedziałem, jakie to przyłącza. Wiedziałem, że długie, ale właśnie mówię, kurczę, nie wiem, czy się zmieszczę w ogródkach, czy coś takiego, ale tam dzwoniłem do tego o, telefon. Tam rozmawiałem z tym chłopakiem, co tam zlecenie to jest. Mówi, żeby brać cięższą koparkę. A 18 w razie czego to się dowiezie, albo tam mam, znaczy w sumie nie tam, ale mam kolegę, który ma też Yanmara dwutonowego i on w razie czego po prostu przyjedzie, dowiezie mi tam swoją koparkę albo moją, podstawi najpierw swoją, żeby tam działać, a on po moją po prostu pojedzie i mi ją dostarczy, żebym ja już nie musiał marnować czasu. Także właśnie się zbieram do wyjazdu. No co, pogoda za ładna nie jest, bo jak jechałem od siebie tutaj na bazę, jak jadę, to mam kawałeczek z 15, no może 15 nie, ale z 10-12 km jest na bazę. No i była mgła, a teraz w mieście tutaj w Zamościu jest w miarę okej. No coś, ślisko jeszcze nie jest, chociaż jest koło 1 stopnia. Jest dosyć taka aura, jakby to powiedzieć, deszczowa. Więc myślę, że nie będzie gołoledzi żadnej, bo temperatura niby ma iść w górę. Trochę się obawiam tego, co prawda, bo no nie ukrywam, że tam jest parę podjazdów, które mogłyby zrobić problem u nas. Iweko jakby nie było, to na tył ciągnie, paka lekka, niby tam koparka ją dociąża, ale ja już raz stałem LTK-iem pod górę, bo się okazało, że nie była posypana.
No ale może tutaj nie będzie takiego problemu. Tak więc będziemy nagrywać, postaram się nagrywać jakieś takie może krótsze filmy z codziennego dnia pracy czy coś takiego. Ale to się okaże, bo sam nie wiem jeszcze na czym to będzie, znaczy nie wiem jak rozplanować, jak będzie rozplanowany ogólnie tydzień pierwszy, bo to każdy będzie się docierał. Ja będę dostawał zlecenia, oni będą tam coś tam dawać, tak. Nie wiem, jak to jest porozrzucane, są te zlecenia. Także zaraz się zobaczymy na podpięciu przyczepy i myślę, że coś tam z trasy może nagram, ale nie za wiele, bo też nie mam ani tego uchwytu, a druga sprawa, że co tam nagrywać z trasy, może coś ciekawego się wydarzy. I ten. No i co? No i kontynuujemy jazdę. Do zobaczyska na placu przy koparce. Yanmar już spięty. Jeszcze sobie wchodzi. To już wszystko przygotowane. Lekko mruczy. Są zakręcone. A więc ile mamy godzin? 1758. To jedziemy. Szybkie wejście. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok.
A więc tak, szybki przystanek na sprawdzenie co i jak. Pasy zapięte, dobrze, nic się nie stało, nic się tu nie poluzowało. Biwak też jest wszystko ok. Zostało jakieś 70 km do celu. Jest szósta. Z Zamościa wyjechałem 4:30, jakoś tak. Warunki pogodowe zmienne, raz jest mgła, raz jest dobra widoczność. Oczywiście wycieraczka od kierowcy działa jak to wycieraczka, musiała się zepsuć akurat na wysokości oczu. Ale już z tym nic nie będę robił, teraz już dojadę na spokojnie, najwyżej się tym zajmę na miejscu, gdzieś tam sobie to wymienię, zdam życie to wymienię, chyba nie będzie potrzebna. Jak będę wracał, to będzie dalej wkurzać. Ogólnie to tak, ślisko nie jest, tak jak mówiłem, idzie temperatura w górę, także nie będzie ślisko. Chyba najgorsze już podjazdy mam za sobą. Nigdy nie byłem tam w tamtych rejonach, więc też nie wiem, jak to będzie wyglądało tam, ale wydaje mi się, że... Chociaż nie, byłem. Raz jeździłem po samochód, także przynajmniej do połowy jeszcze tej trasy, co nam zostało, czyli 70 km, to gdzieś w połowie tej trasy byłem. Także tam raczej nie ma gór. Zobaczymy, jak to będzie. Co będzie dalej, no. Zobaczę i będę informował. Ogólnie na razie wszystko przebiega w porządku. Także myślę, że będziemy się widzieć dopiero już na miejscu. Już ładnych parę kilometrów <laughs> taka droga się ciągnie. Zapomniałem o niej. Że właśnie tak jest. Nie bardzo. No, da się jechać szybciej, bo strasznie tłucze. <clears throat> No i koparka na lewecie, więc też nie chcę jakoś tam przesadzać. Z drugiej strony mi się też aż tak bardzo nie śpieszy, więc nie ma co przesadzać. Ale droga ciekawa. O! Jest! O, jest asfalt. Pewnie wjechaliśmy do jakiejś innej gminy albo może to już jest ten jakiś powiat. Ale nie było tabliczki, albo przynajmniej ja nie zauważyłem. Lecimy dalej. Już nam niewiele zostało, bo mam tam 30 chyba minut.
Nawigacja pokazywała, także już prawie się na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. <clears throat> Dojechałem. Cały zdrowy, <laughs> nic się nie wydarzyło po drodze. Jestem już po wstępnej rozmowie z klientem, który <clears throat> w tym przypadku akurat to była pani, która... No i tutaj mamy do wykopania przyłącze. Pewnie z 80 metrów, dokładnie nie wiem. Nie liczyłem, nie mierzyłem, na razie muszę namierzyć światłowód. I kopiłem po polu. Zaraz właśnie Yanmara odpaliłem, żeby sobie pochodził trochę. Ja też się pójdę jeszcze przebrać spodnie, bo jest dosyć mokro. Zaraz pokażę wam, o co tu chodzi. I będę kopał. Może coś na bieżąco będę mówił. Postaram się kupić jutro albo jeszcze dzisiaj jakiś uchwyt na szybę, żebym mógł kopać i pokazywać. No, ogólnie kopać i żeby było widać z kabiny jakieś ujęcia, bo statyw ze sobą wziąłem na wszelki wypadek. O, mam nadzieję, że uda się coś tam nagrać ze statywu. Jest tu dosyć mokro i to był taki problem. Miałem pokazać wam <clears throat> w czasie jazdy, jak wygląda sytuacja, bo jechałem i widziałem, że bardzo dużo wody jest na polach i na podwórkach i to tak naprawdę stoi woda dosyć sporo jej jest. Tutaj wam zaraz pokażę, jak jest na sąsiednim polu. Tu akurat gdzie jestem nie ma jej tyle, przynajmniej nie stoi woda żywcem, ale widać, że jest bardzo podmokły teren i no, zastanawiam się, jak to będzie, bo trzeba to wykopać, położyć kabel i obsypać, potem ładnie taśmę ułożyć i dopiero zasypać, także kurczę. No ciekawie. Tu jeszcze na dodatek idzie kabel gdzieś tam telefoniczny, który no, akurat moje nieszczęście działa, <laughs> bo chodzi po nim internet. Telefonu nie mają podpiętego, ale internet działa, także trzeba na niego będzie uważać, żeby go nie skasować, bo będzie lipa. Dobra, zaraz wam pokażę, jak wygląda pole i ten. I bierzemy się do działania. No więc tak. Tu jest pole. Tu wzdłuż kopiemy, tam do tego domu. A tu jest właśnie woda, o której mówiłem. A, no i tu ogólnie mają być same takie przyłącza. No tutaj też woda stoi właśnie. Ogólnie to mam działać na takich przyłączach długich. Robić po prostu przyłącze. Muszę znaleźć tutaj gdzieś kabel, gdzie jest Ale nie mam pojęcia w ogóle, gdzie on jest. Stawiam, że gdzieś tu. Tu coś jest ten, ale nie wiem. Dobra. Zobaczymy. Na razie idę się przebrać i zrzucić koparkę. No, co ja będę tu opowiadał? <laughs> Widać, jaka jest sytuacja. Wszystko pływa. Trzeba kopać i układać od razu. Jest mokro. Ale Yanmar się topi. Znaczy, w sensie takim, że no pod spodem on ma w miarę twardo, ale taka warstwa, nie wiem, tam 20 cm to jest taka mocno zlana. I co, no to kopię i od razu układam. Później tylko przerównam trochę, położę taśmę i tyle. Jakoś tam idzie, nie jest źle. Zależy gdzie może. O proszę. Tam jest w tą stronę Yanmar. A tu kopane w bagno. Niestety takie warunki. Moje buty. Wzięło się w gumiaczków. Tak to. Teraz już tylko zostało zasypywać. Zasypywać, coś tam poukładać. O, taką drogę. Tu można było taką skarpówką kopać. Się usypało 1,20 m. Moja skarpóweczka to jak nic. Chłopaki taśmę rozłożyli, także działamy. Ładne bagienko. Nie wiem, czy będzie widać. Ciasto, same ciasto.
Sprawa ogarnięta. Zasypałem, wyrównałem. Wszystko chodzi, masakra. Ale ten. No i chłopaki od razu podpięli, także jest wszystko jak trzeba. Ja się zawijam, bo być może, że jeszcze sobie cyknę jeszcze jeden adres. Ale najpierw muszę się dowiedzieć dokładnie, gdzie będę, które miejsce będę robił, bo hotel bym sobie jakieś spanie zorganizował, żeby nie jeździć za każdym razem do innego, tylko żeby w jednym być. Więc fajnie by było, żeby wiedzieć gdzie, także no. Do zobaczyska później. Jeszcze coś pewnie dogram do tego, żeby tam podsumować i no i będziemy działać dalej.